Pomysł na katalog wziął się stąd, że chcielibyśmy pokazać, jak ogromny potencjał jest w organizacjach społecznych wśród chrześcijan. Chcemy pokazać, jak wiele jest fundacji, wiele stowarzyszeń chrześcijańskich, które działają w Polsce i jak wiele dobrych rzeczy robią na rzecz społeczności w swoich miastach.
Żeby działać razem, musimy się poznać. Żeby się poznać, musimy się odliczyć, musimy się najpierw spisać. I dlatego powstała idea Katalogu Dobra jako miejsca, w którym my, ewangeliczni i chrześcijanie, będziemy mogli poznać siebie nawzajem, po to, żeby potem móc działać razem. I to jest najprostsza odpowiedź na to pytanie. Żeby móc działać razem, trzeba się poznać, trzeba informować siebie o tym, co robimy. I dlatego Katalog Dobra.
Pomysł katalogu Dobra zrodził się w naszej grupie roboczej działań społecznych. Chcemy, żeby to była taka wizytówka czy reklama chrześcijańskich, ewangelikalnych organizacji pozarządowych, które zajmują się działalnością społeczną, charytatywną, kulturalną.